Dzień dobry, cześć, hej, witam wszystkich zainteresowanych tym samochodem. Jest to oczywiście Dacia Sandero w przepięknej wersji Stepway, która różni się ogromnie od zwykłej Sandero. Rok produkcji 2013, resztę danych technicznych tego samochodu znacie, są one podane w ogłoszeniu. To nagranie ma Wam po prostu pomóc przy wyborze samochodu. Nieliczni nagrywają takie prezentacje, myślę, że jestem jednym z pierwszych, którzy zaczynają, którzy zaczęli właśnie przy tym dominować. Autko generalnie całe w oryginalnym lakierze, bezwypadkowe w 100%, z potwierdzonym przebiegiem 99 tysięcy kilometrów. Prezentuje się bardzo dobrze. Obeszliśmy sobie samochód dookoła. Pokażę Wam jego mankamenty w ilości dwóch. Czyli mamy tutaj jeden tak naprawdę zewnętrzny mankament i jeden wewnętrzny. No co, no przejdziemy właśnie do tych mankamentów. Jeszcze powiemy sobie o wyposażeniu, czyli Stepway to już jest pierwsze wyposażenie. Halogeny, alufelgi 16-calowe, czarne, bardzo ładnie pasujące do tego samochodu. Są to 16-calowe alufelgi do samochodu. Ja dorzucam komplet kół letnich. Teraz mamy oponę zimową z jeszcze bardzo dobrym mięsem, że tak to powiem. Do samochodu oczywiście dorzucam komplet kół letnich, czyli felga stalowa, opony letnie. Relingi dachowe oczywiście, tak jak widzicie. Czujniki parkowania z tyłu, cała elektryka, wszystko sprawne. Nie ma się tutaj do czego doczepić. We wnętrzu dużo więcej się dzieje. Tutaj autko naprawdę stwarza takie bardzo dobre pozory. Generalnie jak na Dacię samochód przepiękny, bardzo ładnie ją stworzyli. Ten pierwszy mankament, czyli zewnętrzny, zobaczcie tutaj. O, takie zarysowanie zderzaka z przodu to jest no błahostka, to jest tak naprawdę nic. Nawet bardzo ciężko to jakoś Wam ujawnić, żebyście to zobaczyli. Ale no coś takiego jest, to coś takiego pokazujemy. Przynajmniej wiecie, po co jedziecie, co chcecie kupić. Przejdziemy sobie do wnętrza, które jest w atrakcyjnym stanie. Można powiedzieć praktycznie jak nowe. Bagażnik, wiadomo, lewarek, klucz do kół, wkrętka, wszystko jest. Trójkąt, apteczka, gaśnicę dostaje klient przy odbiorze samochodu. Z tyłu myślę, nikt nigdy nie siedział albo siedział bardzo rzadko. Wnętrze czyste, zadbane, nic tutaj się z nim nie dzieje. Mamy izofiksy na dwóch bocznych fotelach. Cała tapicerka, dywaniki, główny dywan, wszystko bardzo czyste, w bardzo dobrym stanie. Co bardzo fajnego, mamy tutaj elektryczne szyby, które przełączniki są tutaj na środku. Elektryczne szyby w tym samochodzie oczywiście mamy 4 sztuki. Bardzo fajna opcja. Jak na Dacie samochód jest bardzo dobrze wyposażony. Z przodu również mamy elektryczne szyby, tutaj tapicerka w bardzo dobrym stanie. Drugi z mankamentów, Taka dziurka, nie wiem, po papierosie, po czymś innym. Taka dziurka na fotelu jest, ja ten samochód z tą dziurką już kupiłem. No nie chciałem tutaj go naprawiać, żebyście też widzieli po prostu, jak ten samochód wygląda. No, bądźmy ze sobą szczerzy. Tutaj mamy włączenie trybu Eco, wyłączenie parktroników, czujników parkowania, elektryczne szyby, bardzo ładne. Tutaj takie przeszycie Stepway, podkreślające właśnie tą wersję. Ja sobie usiądę na miejscu kierowcy, czyli tutaj, gdzie spędzamy najwięcej czasu. Kierownica w bardzo dobrym stanie. Widzicie przebieg 99 824 km. Kierownica w bardzo dobrym stanie. Klakson, wszystko działa. Włączymy sobie teraz zapłon, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Dacia, oczywiście monitor LG. Chwilkę nam się to uruchomi. Wiadomo, światło awaryjne, centralny zamek. Ściszymy sobie. Możemy też oczywiście ściszać tutaj z pozycji kierownicy. Jest tutaj wielofunkcyjna kierownica. Tutaj mamy komputer pokładowy, wtedy nam wszystko tutaj przeklikuje. Całe menu w języku polskim, jak widzicie, ustawienia, język, wersja systemu. Mamy tutaj Bluetooth, mamy tutaj jest taki oryginalny głośniczek, mamy zestaw głośno mówiący, łączymy się przez Bluetooth, nie musimy odbierać telefonu, oczywiście trzymać go w ręce, wiadomo, za to są teraz wysokie mandaty. Mamy zestaw głośno mówiący, oczywiście poprawia nam to komfort i bezpieczeństwo jazdy, a o to przecież w tym wszystkim chodzi. Dźwięk, jak widzicie, media, czyli możemy sobie podłączyć USB lub wejście AUX. Teraz nic nie mamy podłączone. Radio, mapa, nawigacja, wszystko tutaj działa. Za chwilkę nam się zaktualizuje ekran i wszystko, cała droga będzie pokazana. Bardzo fajna opcja. Wiadomo, nawigacja, widzicie, możemy sobie wpisać adres, wszystko już jest w języku polskim. Samochód sprowadzony z Niemiec przeze mnie osobiście, zajmuję się tym ponad 20 lat. Samochód posiada jeszcze, no wiadomo, elektryczne szyby z przodu, wszystko tutaj działa. Mamy limiter z funkcją oczywiście też tempomatu. Tu wtedy sobie włączamy tempomat, tutaj dozujemy prędkość. Mamy no oczywiście blokowanie tylnych szyb, żeby nikt nam się nie bawił w przypadku, załóżmy, jak jeździmy z dziećmi. Dwa miejsca na kubek, na napój. Skrzynia biegów manualna pięciobiegowa, hamulec oczywiście ręczny. I tak to tutaj wygląda za moimi sterami. Tutaj jeszcze taka jedna wnęka na jakieś rzeczy. Silnik się nie pali, tylko jest włączony zapłon. O, odpaliłem sobie teraz samochód. Widzicie, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Włączymy sobie halogeny, światełka. Pokażę Wam, jak to też się prezentuje z zewnątrz. Przejdziemy jeszcze na stronę pasażera, bo tam też jest coś ciekawego, co muszę Wam po prostu przekazać. Zobaczcie, jak autko się prezentuje.
Przepraszam za mój pośpiech, ale widzicie, pogoda nie dopisuje. Cały tydzień niestety taki jest. Możemy oczywiście też wyłączyć airbag, jak wozimy dziecko. To, co bardzo fajnego, czyli książka serwisowa w tym samochodzie, do której też przejdziemy. Zdjęcia pewnie już jej widzieliście, ale do tego też warto wrócić. Dokładnie tak, dokładnie tu jest nawet polska książka serwisowa i za chwilkę powiemy dlaczego. Samochód posiada dwa kluczyki. Jeden teraz jest, wiadomo, odpalony samochód, drugi jest tutaj nieużywany, nowy w takim etui. O, cały, cały dobry. Książka serwisowa polska. Dlaczego? Dlatego, że mamy też warsztat samochodowy. Wszystkie nasze samochody serwisujemy, żeby to wszystko było dobrze. Co w przypadku, kiedy kupujecie samochód, macie tylko, wiadomo, jakąś tam naklejkę, zawieszkę pod maską, że był zmieniany olej, filtry i tak dalej. Tak naprawdę nic wam z tego. Macie pieczątkę, numer telefonu, oczywiście tu są dane samochodu. Macie 27 styczeń, co było wymieniane? Olej silnikowy, filtr oleju, filtr kabinowy, filtr powietrza oraz płyn hamulcowy. Bardzo rzadko się to zdarza, żebyście wy kupując samochód, żeby ktoś po prostu wymieniał nawet chociażby płyn hamulcowy, który jest bardzo ważny. Numery katalogowe części, żebyście, jeżeli za rok będziecie ponawiać eksploatację, żebyście po prostu wiedzieli, co macie zamawiać. Nie musicie nigdzie szukać, tylko macie wszystkie, widzicie? Filtr powietrza, załóżmy AP 135/7. To są wszystkie numery katalogowe. Wykonane naprawy, wykonano serwis eksploatacyjny pozytywnie, profilaktycznie wyczyszczony układ hamulcowy, zalany nowym płynem hamulcowym. Układ klimatyzacji został odgrzybiony. Kolejny serwis eksploatacyjny nie później niż styczeń 2023 lub 110 tysięcy kilometrów, czyli co rok lub 10 tysięcy kilometrów serwisujemy samochód. Tu macie więcej, jakbyście wiadomo, później będziecie ten samochód gdzieś tam eksploatację robić. Oczywiście tutaj jest ponowiony cały wpis, pieczątki, podpisy nasze, żeby to miało ręce i nogi, żeby to było zrobione profesjonalnie. Tutaj jest nawet kartka zakupu samochodu w Niemczech. Szukamy teraz właśnie wszystkich potwierdzeń. No przebieg jest potwierdzony, mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo, zobaczcie, papierologii, która jest bardzo fajna zresztą. Chociażby tutaj mamy potwierdzony przegląd niemiecki. 2020 rok, lipiec, samochód miał przejechane, muszę teraz znaleźć, 66 tysięcy kilometrów tutaj. Kolejny przegląd niemiecki wypada w lipcu 2022, czyli samochód jeszcze nawet w Niemczech może jeździć, po prostu jest w dobrym stanie technicznym, więc to jest takie jego potwierdzenie. Oczywiście samochód zarejestrowany z ważnym ubezpieczeniem, z ważnym badaniem technicznym. Wszystko jak najbardziej w porządku, cała elektryka, samochód jest jak najbardziej sprawny. Samochód możemy dostarczyć Wam na terenie całej Polski gratis. Jest to opcja, którą też myślę jedni z pierwsi zaczęliśmy to stosować. Działa to bardzo fajnie, klienci zawsze są zadowoleni. Nigdy nie wróciliśmy z powrotem z samochodem do domu. Zawsze wszystko się każdemu podobało.
W razie pytań zapraszam do kontaktu, jestem dostępny pod numerem telefonu. Możecie pisać maile, wiadomości z chęcią i na pewno postaram się Wam odpowiedzieć. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!